To jest moje poidło, kora dębowa, węgiel. Tutaj pszczoły latają po wodę. A dzisiaj jest dzień bombowy. Dzisiaj to, co się dzieje w rodzinach. Tyle pyłku, ile jest znoszone. Ja dopiero co wróciłem z pracy, jest godzina po 14, a ruch jest przepiękny. Tutaj jesteśmy przy langstrotach. Do nich nie będziemy dzisiaj zaglądać. Ja zajrzę do nich jutro, nagram osobny film, ale tylko po to, żeby się pocieszyć i pokazać, jak pięknie pszczoły noszą dzisiaj pyłek. Wierzba, ale nie tylko wierzba, bo jeszcze coś. Pszczoły są upaprane całe i to prawdopodobnie jest pyłek osikowy, ale dominuje w tej chwili pyłek z wierzby żółciutki. Pięknie to wszystko wygląda. Przeszkadzam im trochę. Tutaj dalej langstroty. To są rodzinki słabsze, więc i te loty są słabsze, to są młode rodziny, ale już budujące się i wszystkie pięknie latają, wszystkie pięknie noszą. Teraz tak, jesteśmy przy rodzinach na ramce wielkopolskiej. Tutaj słońce już zaszło za drzewami, a mimo to, jaki ruch panuje, widać rodziny słabe. To trzeba powiedzieć wprost. Zresztą mówiłem to nie na jednym filmie, że rodziny na ramce wielkopolskiej poszły do zimy słabe, wyszły z zimy <laughs> chyba nawet trochę silniejsze niż je zazimowałem. No i one teraz się pięknie odbudowują. Widać, jak ładna jest praca i widać, że jest w nich wigor. Ja te rodziny wziąłem, potraktowałem dokładnie wszystkie w sposób jednakowy, czyli zestawiłem je na 5 bądź 6 ramkach, później zredukowałem powierzchnię gniazda do 4-5 ramek i tak zasadniczo większość z rodzin siedzi w tej chwili na 5 ramkach wielkopolskich, z których no może jedna była na 4 i wszystkie mniej więcej wyglądają jednakowo i podobnie. Może jedna jest słabsza. Ja pokażę, jak wyglądają rodziny. Pamiętajcie o tym, że mówimy o rodzinach, w których matki były na okres 2 miesięcy od 20 bodajże 3 września, nie pamiętam dokładnej daty, ale to mniej więcej taka była data. Matki były zaizolowane, wypuszczone z izolatorów około 25 października. I teraz to, co zobaczymy, to będzie rodzina, która nie była w żaden sposób wzmacniana, czyli tak jak matka skończyła czerwienie, tak rodzina poszła do zimy, tak wyszła z zimy i tak ruszyła. Zapraszam do oglądania.
W tym momencie bardzo dużo pszczół jest w polu, ale proszę zobaczyć, no, uliczki są obsiadane dosyć na ciasno. 5, 5, 5, 5 ramek danych pszczołom, danych rodzinie, co jest charakterystyczne. Każda rodzina dostała folię pod powałki, każda rodzina ma styrodurową zatworomatę i każda rodzina ma zrobiony, proszę bardzo, ma wstawioną folię oddzielającą dwa korpusy. Folię tą wstawiłem po to, żeby poprawić komfort cieplny tym słabym rodzinkom. Zresztą nie tylko im, bo tak generalnie w Langstrothach zrobiłem podobnie, ale idea jest taka, żeby pszczołom poprawić komfort cieplny i ograniczyć im powierzchnię gniazda tylko i wyłącznie do tego kawałka. Dół jest oddzielony z niewielką przerwą folią. No i dlaczego tak jest zrobione? No te pszczoły tutaj, te pszczoły mają bardzo cienkie i chłodne dennice. Ja odsuwając je na wysokość całego korpusu powoduję, że pszczoły naprawdę w komfortowych warunkach cieplnych rozwijają się z dala od chłodnej dennicy. No i matka może tutaj pokazać pole do popisu. Proszę bardzo, tak jak widać, pokarmu jest jeszcze bardzo dużo. Ramka, słaba rodzinka. Tutaj mamy już matkę, ramka z czerwiem, matka z Klenar G10 z czerwonym opalitkiem z zeszłego roku. Ja nie będę tu używał jakichś górnolotnych słów, ale matka wybitna. Ja ją specjalnie zostawiłem, nie chciałem tej rodziny łączyć, bo mam zamiar z tej matki pociągnąć sobie matki dla siebie, bo naprawdę to, co te pszczoły potrafiły zrobić w zeszłym sezonie, to był rekord świata. Tu podobnie ramka z czerwiem, dookoła naniesiony pyłek, no przepięknie to robią. Naprawdę jestem ogromnie z tych pszczół zadowolony. Pokarm jeszcze zimowy poskładany. Ja tego pokarmu na razie nie ruszam, z tego względu, że nadają ochłodzenie i nie chcę ich tutaj na siłę gonić i odsklepiać. Tak sobie pszczoły będą siedziały. Ostatnia ramka. Ostatnia ramka również Założona pyłkiem. Również założona pyłkiem. Pszczoły naniosły sobie bardzo dużo pyłku. Mają w tej chwili czym karmić swoje młode. Jest otwarta droga do pięknego rozwoju. Ja na razie tutaj powierzchni do czerwienia nie powiększam. Trzymam te pszczoły na ciasno, ale myślę, że przyjdzie taki moment po tym ochłodzeniu, że dostaną ramkę suszu, żeby się lepiej rozwijały. Tak więc tutaj w tej rodzinie na 5 ramek, na dwóch ramkach jest już naprawdę ładnie czerwiu. Trzecia ramka jest podczerwiona i z dużą ilością pyłku, a na tych dwóch osłonowych jest i pyłek, i pokarm. Generalnie pokarmu bardzo dużo. Tak rodziny zostawiam. Proszę zobaczyć, jakie te pszczoły są spokojne. Ja tą rodzinę pokazywałem na filmach z zeszłego roku, w których pokazywałem rozwój pszczół na dwóch korpusach wielkopolskich. W tym momencie nie ma mowy tu o dwóch korpusach. Tutaj cieszę się, że jest to tak, jak jest na tym jednym korpusie. Pszczoły sobie tak siedzą i się dalej rozwijają. Drugą rodziną, którą chcę pokazać, to jest rodzina z matką Elgon. Pszczoły też są na, no praktycznie na, tutaj jest mało, raz, dwa, trzy, na czterech uliczkach. Tutaj z boku, pomiędzy ramkami jest pszczół dużo, poza ramkami od strony zatworomatej i od ścianki jest pszczół niewiele, więc gniazdo jest zestawione akuratnie. Może pokażę bliżej. Tak pszczoły siedzą. Rodzina zestawiona na ciasno. Tak sobie to założyłem, że właśnie te pszczoły w tych słabych rodzinkach będę trzymał na ciasno. Podobnie jak w tamtej rodzinie zestawione pszczoły na dwóch korpusach, z tym, że korpusy oddzielone folią. Folia pomaga utrzymać odpowiednie warunki cieplne. Dzisiaj jest bardzo ciepło, więc ja się nie boję tych ramek rozsunąć i zajrzeć. Ja tu jeszcze nie zaglądałem, te ramki są mocno sklejone. Ta rodzinka miała po zimie mało pokarmu. Ja im tutaj pomogłem, położyłem im na górę w sumie dwie ramki. Te dwie ramki zjadły. O, tutaj jest ładnie już czerw na zewnętrznej, na drugiej od zewnątrz ramce. Czerw i pyłek. Tego pyłku jest mniej niż w tamtej rodzinie. Te pszczoły troszkę gorzej latają. Jest ich troszeczkę mniej jak w tamtej, ale też widać, że rodzinka nabiera tempa, nabiera rytmu.
O, podobnie. Czerwiu troszkę mniej, ten czerw obłożony pokarmem. O, i matka na plastrze, szuka sobie miejsca do czerwienia. Super. Super. Czyli tak samo jak w tamtej jest 5 ramek, czerw już na drugiej. To oczywiście nie jest dwie ramki czerwiu, tylko czerw na dwóch ramkach, zdecydowana różnica. I czerw na trzeciej ramce. To są niewielkie kulki czerwiu, sporo jajeczek nasiane w tym momencie. Także ta rodzina zacznie wchodzić w odpowiedni rytm. Ta rodzina zacznie wchodzić w odpowiedni rytm. Sporo pszczół z pyłkiem. No, trzeba poczekać, aż się zacznie młode pokolenie wygryzać. Uliczki zestawiam na ciasno, tak żeby pszczoły nie miały problemu z utrzymaniem temperatury. I leci. Jeszcze raz tylko króciutko pokażę, w jaki sposób postępuję z tymi rodzinami. Rodziny siedzą na korpusie, w korpusie górnym, pod spodem mają dolny korpus jako poduszkę powietrzną. Ten dolny korpus zapewnia taki komfort, że matka czerwi pod folią, pod powałką, oddalona od chłodnej dennicy. To są dennice zimne, drewniane, z jakąś tam bardzo cienką wkładką dennicową. I tak postanowiłem, że tak to będę robił, że te pszczoły odsunę od chłodnej dennicy, tak żeby im ułatwić jak najlepszy rozwój, jak najszybszy rozwój, żeby mogły się ładnie rozwinąć właśnie w komfortowych warunkach cieplnych. No i pszczoły tak idą. Tutaj mają taką przerwę zrobioną, folia nie jest całkowicie nie zakrywa, oczywiście mogą sobie tędy wychodzić do wylotka. Tutaj następuje cały rozwój mniej więcej dotąd, tak jest gniazdo ograniczone i teraz pszczoły muszą sobie poradzić przez najbliższe chłodne dni, wykorzystać to, co przyniosły, ten pyłek, zacząć się porządnie rozwijać. Ja następny film o tych rodzinach pokażę gdzieś za miesiąc. Za miesiąc zaczną się tu, jeżeli będzie pogoda, pierwsze poważniejsze pożytki towarowe. Do tego momentu pszczoły muszą wykorzystać sporą część pokarmu zimowego, który tutaj mają, i zdecydowanie się wzmocnić. One na pewno nie wezmą udziału w odkładaniu miodu towarowego dla mnie, ale na tych pożytkach towarowych typu krzewy, drzewa owocowe powinny się ładnie wzmocnić i może na koniec rzepaku coś z tego będzie. Zobaczymy. Ja to wszystko będę nagrywał, pokazywał. Będę się starał ze wszystkich sił, żeby te pszczoły szły do przodu. No i tak jak to będzie, tak będę pokazywał. Pozdrawiam, cześć.